Świat zmienia się na naszych oczach w szalonym tempie. Powstaje bardzo silny trend, taki ekologiczno-rozwojowy, który obejmuje coraz nowsze grupy społeczne. I teraz rozwojem osobistym, poszukiwaniem siebie, ekologią interesują się już nie tylko nauczyciele jogi, nie interesują się tylko naturoterapeuci czy tak zwani ekozakręceni, ale ten trend obejmuje coraz większe już grupy społeczne, takie jak powiedzmy menadżerów korporacji, jak biznesmenów, jak lekarzy, inżynierów i tak dalej. I ten trend, ta ogromna taka potrzeba jest bardzo słabo zagospodarowana. Bardzo słabo zagospodarowana przez duży, zorganizowany biznes. Skąd to wiem? Ponieważ na co dzień zajmuję się pracą z tego typu osobami, które właśnie chcą żyć zupełnie inaczej niż ich rodzice, a tym bardziej ich dziadkowie. Chcą rozwijać się, poszukują swojej duchowości, poszukują harmonii między pracą a rozwojem. Czym konkretnie się zatem zajmuję? Nazywam się Paweł Zyguła. Kim jestem? Jestem przede wszystkim przedsiębiorcą, praktykiem, psychologiem biznesowym, konsultantem i trenerem. Pracuję dla firm, na przykład wczoraj dla Hiltona robiłem szkolenia kadry menedżerskiej. Również jestem wizjonerem, ale przede wszystkim jestem również realistą, czyli twardo stąpam po ziemi. I co konkretnie robię? Pomagam rozwijać biznesy. W moim portfelu są klienci, którym już pomogłem zdobyć diamenty Forbesa, tytuły. Strukturyzuję firmy, układam je, tworzę własne marki również i pomagam przedsiębiorcom w wychodzeniu z kłopotów, wychodzeniu często z wielomilionowych długów. I tak jak właśnie każde drzewo kiedyś było małym nasionkiem, tak ja również zbudowałem w swoim życiu no, co najmniej kilkanaście biznesów, kilkanaście marek, czym zajmuję się już od 31 lat nieprzerwanie. Między innymi zbudowałem od zera firmę, która była największą firmą w branży efektów specjalnych i widowisk pirotechnicznych. Między innymi miałem sieć taką cateringową, Zdrowe Lowe, zdrowy catering. Między innymi miałem centrum, takie małe centrum konferencyjne z restauracją i salami na wynajem.
Golden Mean i między innymi również byłem współwłaścicielem i współtwórcą fabryki domów modułowych Timber Moon. Obecnie również jestem współwłaścicielem Colibrum, Centrum Terapii Naturalnych, gdzie również przyjmuję jako psycholog. Dlatego no, tych marek tutaj można zobaczyć było sporo i przyszedł czas na tworzenie takiego klejnotu, można powiedzieć, koronnego mojego dorobku biznesowego, jakim jest właśnie projekt Sagaja. I co to jest projekt Sagaja? Projekt Sagaja zawiera, można powiedzieć, że komponenty tych wszystkich rodzajów działalności, biznesów, jakie prowadziłem do tej pory, ucząc się tego w praktyce, doświadczając na żywej tkance, nazwijmy to biznesowej, w naszym pięknym, ale trudnym dla przedsiębiorców kraju właśnie budować tego typu firmy. Sagaja, no, założenia biznesowe, tak? Sagaja nie jest ani hotelem, nie jest też sanatorium, nie jest agroturystyką, nie jest jakimś takim ekoresortem w dosłownym tego słowa znaczeniu, ale zawiera absolutnie prawie wszystkie komponenty właśnie wymienionych przeze mnie biznesów. I jak się później okazało w miarę studiowania tematu, odpowiada strategii Błękitnego Oceanu, tak? Nie konkurując z tymi biznesami, które wymieniłem. Jakie są składowe tego biznesu? No można ten biznes, ten rodzaj działalności nazwać tak trochę szumnie ekomiastem, tak? Czyli Sagaja jest orientowana na pobyty krótko, średnio i długoterminowe osób, które chcą odpocząć, zrewitalizować się, które chcą na przykład zdalnie pracować, ale jednocześnie mieć bardzo dobry kontakt z naturą. Również klientami Sagai mogą być na przykład menadżerowie właśnie korporacji, którzy czują, że są po prostu bardzo wypaleni już zawodowo, ale jak się okazuje w dzisiejszych czasach firmy, duże firmy są skłonne płacić za nawet właśnie terapię, za różnego rodzaju sanatoria swoim cennym pracownikom, żeby tylko no po prostu ich mieć, tak? Ich uratować. Natomiast często zdrowie fizyczne albo psychiczne już po prostu siada i wtedy takie miejsce to jest właśnie takie sanatorium dla tego typu osób, tak? Mogą tutaj przyjechać na przykład na 3 miesiące, żyć sobie i jednocześnie pracować na przykład zdalnie, tak? Ale również Sagaja to miejsce, gdzie można przyjechać na weekend, tak? Gdzie można przyjechać na rok, gdzie można pisać sobie w spokoju książkę, nie przejmując się niczym, jeśli chodzi o właśnie takie potrzeby codzienne, ponieważ Sagaja to całodniowe wyżywienie ekologiczne. Dlaczego wyżywienie ekologiczne? Ponieważ ta żywność ekologiczna jest produkowana na miejscu, w ekologicznych szklarniach, są hodowle ryb, są farmy grzybów i tak dalej, i tak dalej. Czyli to również produkcja ekologicznej żywności, to również cała masa interakcji społecznych różnego typu, począwszy od nawiązywania takich relacji przez zabawę, kino, dancingi, różnego rodzaju działalność sportową, korty tenisowe, boiska, spa, wellness, ale również coaching, taka strefa właśnie zadbania o swoją psychikę, gabinety naturoterapeutyczne, gabinety psychologiczne. Na to wszystko jest ogromny, ogromny rynek. Styl, w jakim jest zbudowana, właśnie jest planowana budowa Sagai, nie przypomina takiej tradycyjnej, nazwijmy to, wioski hipisowskiej, tak? Sagaja to jest połączenie dwóch światów. To jest połączenie świata nowoczesnego, gdzie powiedzmy nie wyrzekamy się żadnych technologii, tak, które pomagają w prowadzeniu w dobrej organizacji biznesu, ale jednocześnie jest bardzo duży kontakt z naturą przy zachowaniu możliwie największego minimalizmu, tak? Czyli nie ma złotych klamek i marmurów, bo to nie jest potrzebne dzisiaj do dobrego samopoczucia ludziom, ale za to jest dużo interakcji społecznych, dużo programów zdrowotnych, dobrego jedzenia, kontaktu właśnie z naturą, z przyrodą. Tutaj są właśnie wizualizacje, czyli woda. Kolejnym klientem na właśnie pobyt w Sagai to jest klient biznesowy. Klient biznesowy, który chce zabrać swoich pracowników I zrobić na przykład ekologiczne szkolenie, zrobić warsztaty albo zrobić zupełnie inny wyjazd niż wyjazd integracyjny w stylu wielka popijawa z orgią, tak? Więc generalnie ja pracując dla biznesu widzę taki bardzo mocny trend, że powoli właściciele firm nie chcą, żeby ich pracownicy właśnie robili wielką popijawę trzydniową, tylko chcą, żeby to było właśnie dla nich takie zrównoważone, jakieś wartościowe, powrót do równowagi, kontakt z przyrodą i tak dalej, ponieważ widzą, jak bardzo ich pracownicy są przebodźcowani na przykład elektroniką. To jest bardzo duży problem, stale rosnący w dzisiejszych czasach. Także brakuje tego kontaktu z naturą i z czymś, co nie jest smartfonem czy ekranem monitora, czy telewizorem z Netflixem, tak? Więc sale szkoleniowe, te same sale można adaptować na zajęcia właśnie pilates, joga, praca z ciałem i tak dalej. No coś słabo chodzi już. Część handlowa, gdzie można kupić różnego rodzaju produkty, między innymi produkowane na miejscu. I ta bardzo ważna część, która jest częścią produkcji żywności ekologicznej. Jak wiadomo, klimat trzeszczy nam troszkę, staje się coraz bardziej agresywna pogoda, jest coraz więcej susz, jeśli są deszcze, to bywają po prostu podtopienia pól i tak dalej, trąby powietrzne, grady, to wszystko powoduje, że żywność, plony się niszczą, żywność jest coraz droższa i w związku z tym przyszłością są uprawy szklarniowe, które chronią uprawy właśnie przed zniszczeniem w wyniku gwałtownej, agresywnej pogody. Tutaj przewidzieliśmy taki system produkcji żywności, który jest oparty na akwaponice, czyli jest to hodowla jednocześnie ryb połączona z uprawą warzyw. Czyli hodowane są ryby, które się tylko i wyłącznie karmi, następnie woda spod tych ryb przesycona ich po prostu nawozem naturalnym, tak? Ryby wydalają do wody i następnie ta woda przepływa przez Takie orurowania, w których rosną te wszystkie sałaty, pomidory, zioła i tak dalej. I następnie wraca z powrotem do zbiorników, gdzie są hodowane ryby. Ryby, jakie można hodować w ten sposób, to jest sandacz, pstrąg, jesiotr, sum i tak dalej. Jest już startup czeski, który jest bardzo zaawansowany w tym, a tego typu szklarnie już nawet powstają pod Warszawą, funkcjonują w Brnie. Stąd wiemy, że produkcja z takiej jednej szklarni to jest kilkaset ton ryb oraz warzyw w skali roku jest w stanie wyprodukować. Więc w związku z tym nie dość, że żywimy osoby, które mieszkają w ośrodku, przewidziane jest 1000 miejsc noclegowych, to jeszcze nadwyżki można z powodzeniem sprzedawać. Rynek na ekoprodukty jest bardzo duży i stale rośnie. Tutaj mamy właśnie wizualizację różnych miejsc, aktywności, które są elementami tego ośrodka, strefa wellness, cała z basenami i tak dalej. Również strefa takiej kontemplacji, wyciszenia. Jest to projekt apolityczny i pozareligijny, ale jednak ta potrzeba takiego komponentu duchowego, szukania siebie jest bardzo ważna dla ludzi i no, takie po prostu miejsce właśnie wyciszenia, kontemplacji, medytacji również powinno się w tym projekcie znaleźć i jest, znalazło się. Domy trzech wielkości, 2-, 4- i 6 do 8 osobowe. Moje doświadczenia związane z tworzeniem fabryki domów modułowych pokazują, że to jest właśnie ta optymalna wielkość. No, po prostu te doświadczenia zostały tutaj przeniesione. Firma Timber Moon zresztą z powodzeniem działa, można sprawdzić w internecie, się świetnie rozwija, więc to jest właściwy produkt na rynek dzisiejszych czasów. Tutaj są wizualizacje jeszcze takiego domu w środku. Tak jak już mówiłem, bardzo wygodny, przyjemny, ekologiczny minimalizm, żeby się po prostu dobrze czuć. I teraz na jakim etapie jest biznes? Jesteśmy w trakcie zakupu prawie 100-hektarowej nieruchomości w województwie zachodniopomorskim, już włącznie z istniejącym tam pensjonatem oraz farmą. To jest po prostu takie rancho 100-hektarowe, które udało nam się po kilku latach poszukiwań odpowiedniej ziemi znaleźć. Ziemia jest bajkowa, wygląda po prostu jak szajer. Piękny starodrzew, Cała działka, właśnie prawie kilometr kwadratowy, graniczy z Drawskim Parkiem Krajobrazowym, 10 minut do pięknego jeziora w lesie, 200-letnie dęby, możliwość wszelkich interakcji właśnie z tą przyrodą. Już przy pierwszej wizycie udało nam się tutaj dwa szczupaki <laughs> złapać w tym jeziorze. Także wody pełne ryb, pola pełne ziół, cisza, spokój, wspaniałe po prostu miejsce, a na dodatek właśnie na start już istniejący pensjonat. Do tego jeszcze stado 120 krów, które jakby z dobrodziejstwem dosłownie inwentarza należy do tego biznesu. I dlaczego Sagaja? Zabezpieczenie w uniwersalnych dobrach, tak? Nie, czyli tu, gdzie się śpi, to, co się je, tu, gdzie się dba o zdrowie, to są podstawy życia, absolutnie rzeczy fundamentalne, które zawsze będą cenne i im gorzej na świecie, tym te potrzeby stają się ważniejsze. Team z dużym bardzo doświadczeniem. No moje doświadczenie 31 lat, ale również osoby, które współtworzą to ze mną, również mają bardzo duże doświadczenie biznesowe w swoich dziedzinach. Sprzyjająca polityka europejska, jest ogromne ciśnienie na ekologię w tej chwili. Widzimy, co się zaczyna dziać ze śladem węglowym. Widzimy, <clears throat> jak są dotowane różnego rodzaju właśnie biznesy ekologiczne i tak dalej. Tutaj jest ogromne wsparcie, jeśli chodzi o dotacje, jeśli chodzi o politykę. Spółka dywidendowa, czyli chcemy prowadzić <clears throat> taką politykę właśnie dywidendową, zdecydowanie. Plan globalnego rozwoju, czyli to nie ma być jeden ośrodek tego typu. Chcemy takich ośrodków wybudować możliwie największą ilość, jaką tylko zdołamy na świecie. A już miałem zapytania nawet z Australii, czy byśmy czegoś takiego, jeśli się w Polsce uda to fajnie rozwinąć, czy byśmy nawet w Australii czy w Stanach Zjednoczonych nie wybudowali. Także jak najbardziej to jest startup, to jest coś, co ma na całym świecie się rozwijać, funkcjonować. O. Dodatkowe profity dla akcjonariuszy, bardzo potężne zniżki na pobyty już od samego początku.
Ach, jest właśnie. Czy nasze pokolenie pozostawi po sobie coś naprawdę mądrego? Tak, można sobie zadać to pytanie. No właśnie ten projekt to jest coś, co można uznać za coś bardzo po prostu mądrego, za coś bardzo dalekowzrocznego, coś, co naprawdę podniesie jakość ludzkiego życia, a przy okazji właśnie uczyni je zdrowszym, lepszym, bardziej zharmonizowanym w tym dzisiejszym świecie, który no nie do końca we wszystkich sferach idzie w dobrą stronę. Zatem w tym momencie to jest właśnie ten czas, kiedy mogą Państwo inwestować właśnie w ten projekt, w Sagaję. Wszystkie liczby, biznesplan, wszystko mogę podać już w kuluarach osobom zainteresowanym. Mamy tutaj swoje stoisko. Warto stworzyć coś absolutnie unikatowego. Dziękuję bardzo.